Witam was wszyscy w ten jakże ponury dzień. Mateusz, coś jest nie tak swoją ręką na wystaje ze ściany.
O nie, Jezus Maria! Chryste Panie, dobra, wchodzę na okno.
Nie, <laughs> nie wchodzi.
Wywalam to okno. Chcę skoczyć z balkonu. Nie, nie mam balkonu.
<laughs> Jakbym mackami jakimiś machał. <laughs>
Krystian, co się stało?
Ej, światło nam zgasło.
Okej, dobra.
To buzia.
A, nic tam nie jest.
Spokojnie, ja mam Uzi. Ja mam Uzi.
To buzia.
A, spoko.
Już masz Uzi, co?
Ej, telewizor się zepsuł. Super, oglądałem na wspólnej.
Jakby ktoś nie wiedział, to kontynuacja tamtego
W basementu.
Dokładnie.
basementu.
Basementu.
Dobra, kto odbiera zauważyłem, że w tamtym trybie, jak odebrałeś telefon...
Basentu. Ej, jak teraz będę wyglądał?
Jak burak.
A.
Znowu będę goły?
No chyba tak.
O Boże, nie mam pojęcia, jak będziesz wyglądał, ale będziesz wyglądał śmiesznie.
<laughs>
Ogólnie to Krystian odbiera telefon, bo kto odbiera telefon, ten ginie, więc...
Ja jestem odbierającym telefony.
Tak, ty zawsze odbierasz telefon, bo ostatnio odebrałeś telefon i zginąłeś, więc ja coś czuję, że to tak działa. No!
Dzwonię, patrz, teraz ja będę.
A nie, nie, nie kliknąłeś.
Nie kliknąłeś.
No nie
O, Jusus z nami gra,
<laughs>
zobaczymy, jak wygląda Krystianek, nie zobaczymy.
Jusus.
Jusus?
Jezus!
Ale kibelek znowu taki stary.
Open the door and leave.
A nie, to kibelek jest po prostu po naszej nocce. O!
Nie podoba mi się to, bo znowu lewitują ubranie.
Znowu lewitują ubrania?
Znaczy meble.
Ubrania?
Ubrania to tylko w nocy.
Ej.
<laughs> Haha!
Haha, że ten, że...
A, super.
<laughs> Ej, to było dobre. Daję mu plusika. Ej, znowu jest to gówno na podłodze.
<laughs>
Tak no offense.
Jakie?
No takie białe.
<laughs> A myślałem, że żartowałeś, a to dosłownie.
Mateusz, to jest zielone.
Ty są gwiazdy, widzieliście?
Zamknięte! Zamknięte.
Pok, pok.
Nikt nie chce wpuścić lisa.
Otwórz. Nine Tales Fox jesteś.
Ej, przypomina wam to coś? To wygląda jak ostatnio.
Tak jak tam, gdzie były pająki.
No, tak trochę. Dobra, słuchajcie, skoro będą pająki, to jestem gotowa.
Ja nie, bo nie mam pistoletu.
<laughs> Jak ty to trzymasz, Ola?
Ooh, let's take the stars, I guess.
Nie wiem.
I tam były gwiazdy, bo to nie chodzi o schody, to chodzi o gwiazdy. Będziemy chodzić po gwiazdach.
A.
Bo to wiesz, o, stars, widzisz, ktoś literówkę walnął.
Aha.
Dobra.
Dobra, wchodzimy.
Mhm.
Kto idzie pierwszy? Krystian, bo ty zawsze pierwszy giniesz.
Ty. O, to jest notka.
Okej, dobra. Boże, w ogóle nie zwracam uwagi na te notatki.
Ej, coś za EU 51 jest, więc chyba będą kosmici.
Kto skacze?
A ja nie.
Ja.
A? <laughs> No to fajnie.
Nie skaczcie, nie skaczcie, ziomeczki, nie skaczcie, nie opłaca się jak
<laughs>
Dobra.
cholera.
Jesteś pewien?
Ale ogólnie jak ten, przeżyłem.
Tak?
Upadłem na kolana, a moje kolana są zrobione z tytanu.
A gdzie jesteś?
Mój wujek, jak byłem mały, wszczepił mi tytan do kolan.
No dobra, panie Tytan, ale gdzie jesteś?
Dwa tytany.
Ja schodzę po schodach.
A, no dobra.
No to jak jesteś na dole?
No ale teleportnąłem się do góry, bo zapomniałem ci powiedzieć, że mój wujek nauczył mnie teleportacji.
A.
Patrz, tu jego krew leży.
<laughs> Jak ja wyglądam? <laughs>
Jeszcze piękniej.
Stary, wyglądasz jak żółw z Downem.
Mateusz,
Umarłem ze
O.
zobacz.
śmiechu. O, ja nie idę pierwszy.
Ej, widzieliście moją krew?
Twój ketchup.
Bo to nie jest, to jest mój ketchup z frytków. Jadłem ostatnio w maku.
Z frytków.
Ola od razu z tego, z Uzi wychodzi.
Meeting point.
Tak.
Co to jest meeting point?
No, miejsce
Chyba tam.
No to jest punkt spotkań.
spotkania.
Ale co?
Mówisz dziewczynie, że będziesz o 18 w restauracji, ale patrzysz przez szybę, jak wygląda i mówi, jesteś nigdy.
<laughs> Tak się poznaliśmy,
Żartowałem.
A!
Krystianku. Hey, over here. Ej, ale znak
Prawie nas
Myślałem, że mi przejedzie.
zapytania ma.
przejechałeś. A, nie dało się nawet.
Otworzysz drzwi?
Czy to będzie znowu ten
Nie.
Agent Jonas.
facet? Czy to będzie ten facet, który mi w poprzednim odcinku pieniądze zabierał?
To nie jest eskorta.
Ten agent jest ciemniejszy od Mateusza.
A nie.
A nie, jednak nie.
We got some aliens to...
Nie, nie jest.
<gasps> Kosmici! Zajebiście!
<laughs> Jak ja wyglądam?
Tu jestem.
Jestem takim klocem.
Ej, zobaczcie jego... Chodź, Ola, Ola, przeczytaj jego krawat.
Okej.
You mad, bro?
Ja nie jestem. Nie, nie.
You mad, bro?
Nie.
Ej, ja sobie mu furę. O, jak po alkoholu w zeszły Sylwestra.
Super.
<laughs>
O.
Coś popsułam chyba.
No i tak na nas.
Jesteśmy w strefie 51 nagle, co?
No i to mi się podoba.
To idealnie się ubrałem. Naruto run! Go!
O Jezu. Jezus Maria.
<laughs>
Lecę za tobą! Ola, nagrywaj! Na YouTube!
Matko i córko. Nagrywam, nagrywam.
Świecę, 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 świecę.
Ej, bo tam coś biega.
Biegnij, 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 Naruto.
Ola, strzelaj w nich.
Nie boimy.
Ja mam Uzi.
Ej, oni nie mogą nas rozpoznać, bo nas zabiją.
Oni wykrywają.
Tak, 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 oni nas zabiją, zabiją nas. Patrzcie, jak go stroluję.
Biegniemy za nim szybko.
Nie,
O, nie da się!
Ja poczekam aż...
nie.
Okej.
O, ta już umarła prawie.
Trzeba jakieś kamienie wziąć i ich rozwalić.
A gdzie tu są kamienie niby?
Kamulce? A skąd mamy wziąć kamulce?
No, żeby zniszczyć...
Bardzo ładne agawy, bardzo mi się podoba. Czemu to się zaświeciło nagle?
Gutter... A, mam przynieść kamienie.
O, tu są kamienie, tu.
Mam kamień.
O, nice.
Jak go podniosłeś? O, ale szmul, Jezu, jaki ciężki.
O Jezus Maria!
O Boże, przypomina się robienie w obozie.
Przypomina się Afganistan.
Masz flashbacki, Krystian?
<laughs> W Afganistanie to nie nosiliśmy kamieni, tylko kolegów.
A po co my te No dobra, ale po co my te kamienie mu przynosimy?
Ola, dawaj, będziesz przed puzonikiem ostatni. No bo będziemy rozwalać płot.
On będzie robił jakiś...
Przynajmniej tak mówił.
Okej.
Be careful, guys. Ja was, wiecie.
O, to jest takie, o, mają siatkę pod prądem. O, kilka kamieni już rozwaliłem.
Siema, ziomal. O nie!
<laughs> Ale cię zdziwił, co?
<laughs>
Zdziwił mnie, no. Ej, to są myśliwce.
O, la, la, la. A! Nie da się.
Ała! A ja dostałem w dupsko.
Tylko trochę.
Dobra, chodźcie, musimy iść tędy, teraz tędy.
Tu, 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 tu.
I tutaj są ogólnie te. O no nie, no jak to do mnie poleciało?
Tu.
You freaking fucker.
Aha, strzałeczkami. Jak to lata?
To lata.
Normalnie.
On robi kółka, więc...
To lata, łopata, ta, ta, ra, ta, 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 ta.
Pięknie, Krystian.
Idziemy za nim, Ola, patrz, trolujemy go. Pyk, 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 pyk.
Dobra.
Siup.
Udało mi się, super.
Dobra, jestem.
<laughs> Po co iść <laughs> po chodniku? Dobra, i co teraz?
Jesteśmy. Świeca.
Nice work, guys.
<laughs> Mateusz.
Bo nic nie widzimy.
A gdzie ten A to jest agent Jonas? <laughs>
I met you inside.
Jonas Brothers.
Gdzie twoi bracia Jonas?
<laughs> Patrzcie, ma świeczkę w głowie.
Nie, musimy robić te dubbingi do postaci, żeby poczuć klimat.
Ale to są dwa różne pokoje.
Kto idzie do prawego? Ja. Ja jestem prawica, chodźcie.
A ja też idę.
Ja pójdę do lewego.
Ej, to jest gaz.
W jednym i w drugim jest.
A, dobra. To ja jestem z prawej.
No dobra, no ja też jestem z prawej.
Dobra, ja postaram się dubbingować postacie.
No!
Dobra.
Wszystkie.
<laughs> My się otworzyliśmy, a wy macie problem.
<laughs> Ups. Nie! <laughs> Dlaczego?
<laughs> Słyszałem uff.
Nie, nie słyszałeś. To tylko ja kaszlnąłem stopami.
Czy ja znowu będę wydawać pieniądze na tą grę?
Get on, everyone.
Witam. Ja wybrałem dobrze.
Spadaj.
Czyli jednak
O, zostały 4 osoby tylko.
Ale dalej mam Uzi.
wybory wygrała lewica. Dziękuję. Dobra.
<laughs>
<laughs>
Jestem przygotowana na najgorsze.
Czemu ty się tak kręcisz?
Jeden z moich 10 ogonów powiedział mi, że to będzie lewa i dobrze poszedłem. Ochrona mnie nie dorwała.
A ile ich masz? Liczyłeś je w ogóle?
On ma ich 9.
Policz mi ogony.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Raz, dwa, no.
9. Bo jeszcze
Ale tylko te z
Raz, dwa,
ten taki.
tyłu policzyłeś?
trzy, cztery, pięć, sześć. Dziękuję, że mi dałeś policzyć. Ale tak, jest nieparzysta liczba.
This place look uneasily.
Ola, ale tylko te z tyłu policzyłaś?
Aha.
No jeszcze...
Ej, możemy wziąć sobie armor?
Co?
Ja chcę armor.
Ja też chcę armor.
Armor. Find the armory.
Find the armory.
Armory to są. To są amory.
Armory.
To są rabarbary.
Ale otworzy nam się to?
No właśnie nie wiem.
Ale co ci się otworzy?
Tu, drzwi się powinny otworzyć.
Musimy znaleźć ten.
A! No oczywiście wszyscy są geniuszami, nikt nie kliknie na łapkę.
Tu jest łapka?
Jak kliknąć?
O.
O, tu jest łapka.
A, i tutaj mamy szukać, dobra. Ja idę w lewo, bo lewica.
Ja idę za Krystianem.
Access, all access, czyli lewo chyba.
O, jest tu. Jest tu.
O, można tam wejść!
A! Oj, złapał go!
O.
No, to pa.
Dobra, no zostaliśmy w trójkę. Jezus zginął za nasze błędy.
Nie, jak w trójkę, czwórka nas jest.
A!
No, Krystian.
Ogółem otwieram.
Tu się nie da.
A, tu się nie da, to jest zamknięte.
Dobra.
A, to jest ściana.
Tu jest, nie ma nic.
Okej, to fajnie.
Więc idziemy w drugą stronę. Znowu tylko my przeżyjemy. To znaczy może Isi zginie.
Witam serdecznie. Brak Robuxów wzywa.
Ja nie chcę, żeby mnie tutaj? O, tutaj.
Armory tu jest.
Armory! To nie tu.
To tu.
Znalazłem, patrzcie, jak wyglądam cudownie.
Super! Tam.
O, możemy kupić znowu rzeczy.
O.
O! Patrzcie, co tu jest! O nie! Patrzcie, tu, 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 tu!
Co tam było? Spluwa zielona i spluwa mniej zielona.
Mogę ją podnieść?
Ja wolę zieloną.
Ja też chcę zieloną.
Widzicie, co przeczytał?
Nie.
Znaczy, co powiedział?
No, weźmy jakieś te spluwki.
No czemu nie mogę go
Tu pistolet możesz tylko wziąć, ale nie mogę go kliknąć.
A, że... A... Ja też, ale to...
No to... Nie, to ja wolę to.
A, tu chyba. Tak, tu. O, dobra. Było, o, tu jest pistolet, ale są też inne bronie, jeśli byś chciał. Takie, aha, to fajnie.
Aha. Notatka, właśnie, notatka.
No to skoro on wisi tutaj na ścianie, mógł go wziąć, ale nie, bo muszę mieć milion robuxów.
Super czytelnie. A po co tego na ścianie? Tu masz na stole leży.
A no rzeczywiście. Ale nie mogę, nie, on jest zepsuty.
<laughs> No wiem.
O, dobra, idą guardianowie.
Dobra, proszę pana.
Dobra, ja ich rozstrzelam. FBI open up!
Ja mu wkładam świeczkę w tyłek.
Ja mu co innego wkładam wszędzie.
Nie rób tego. Boże.
Hej, malutki.
Skąd wiemy, że już przeszli? Przecież byś strzelał tak głośno, że każdy by słyszał.
Dobra, idziemy?
Ja idę ich rozstrzelać. Chodźcie, oni są tutaj.
A gdzie mamy iść? A, za nim mamy iść, dobra.
On jest za wolny. Biegnij, biegnij.
Tu.
On jest bardzo szybkim człowiekiem, zobacz jaki szybki.
Co?
Ja biegałem maratony w Londynie.
<laughs>
W dwóch Londynach.
No w dwóch Londynach nie biegałem. No gdzie
Gdzie
Co to był za
są ci?
teraz?
dźwięk?
Ja chcę postrzelać.
O nie, nie będzie wiedział gdzie. Coś
Coś tak czuję.
O.
czuję.
Aha, aha.
A-au.
Aha.
O, czyżby zaraz ufoludek?
Aha, aha, aha.
Wiedziałem.
Okej, nawet w to nie mogliśmy strzelić, wiecie? <laughs>
Czy jaki ja mogę mieć głos, moja postać?
Tylko porobiliśmy dziury w ścianie.
No.
W niewidzialnej ścianie, bo to kosmiczna ściana.
Mnie to zastanawia, dlaczego z hotelu nagle się pojawiliśmy w strefie 51.
Kosmiczna ściana. No
Jak to się
No czasami tak w
pojechali, bo
stało?
życiu bywa.
pojechaliśmy z tego. Co jest w storage?
Open the large gate.
Notatka.
Otwieram.
Nie wiem, czy chcę tam...
It says we need an admin ID.
Dobra, wejdę, wejdę, wejdę.
Czyli musimy zabić typa, admina?
Pisz admin, admin.
O, FBI!
Albo pisz root, root.
<laughs>
<laughs> Tak, to.
A, musimy się rozejrzeć tu naokoło, bo musimy znaleźć te ID.
Aha. To czekaj, a to nie będzie na notatce właśnie? Kurde, no ja już ją przeczytałam.
Chyba znalazłem.
Kurde.
O!
A, no dobra, to nieważne.
Ta, leżały zwłoki agenta jednego.
O, to super! <laughs> Fajnie.
A, tak normalnie.
Tak sobie leżały po prostu. O.
Zielone gluty, zielone gluty, chcę w nie wdepnąć. Nic mi się nie stało. Szkoda. Dobra.
Te zielone gluty, a patrz, tu co jest.
Ogólnie tak, tutaj jest krab.
W tych pojemnikach. <laughs> Ten jest
Mhm.
Czekaj, dajmy.
najlepszy, ten mi się najbardziej podoba.
Mi tam przy końcu się najbardziej podoba ten żółty.
To zróbmy ten. Zróbmy im imiona.
<laughs> Ten jaki alien.
<laughs>
Chodźcie, zróbmy im imiona.
<laughs> Hodują dopiero.
Według mnie ten wygląda na Sebastianka.
Dobra, a ten kolejny jak się nazywa?
Ten Marsjanek.
<laughs> Okej.
Ale zobaczcie, jak się wycwanili.
A ten Chikitka.
Zobaczcie, normalnie byśmy po schodach. Słuchajcie, mały problem mamy.
Sebastianki.
To są Sebastianki?
Wyszły. Tak. Kto ma Uzi, niech strzela. O, Ola. Na ciebie wpadło.
Moje Uzi się ładuje! Dobra.
No nie jedz mnie!
<laughs> Nie jedz mnie.
A tu jest ich więcej, halo. Przecież tu jest...
Jak to ugly? Piękne były.
Ten ma inną głowę trochę. A ten jak się nazywa, Mateusz?
Ej, patrzcie na tego.
Ale tylko troszkę.
Tego, spójrzcie na tego. Spójrzcie na tego koło mnie. Takie.
No dobra, a ten jak się nazywa? Mateusz.
Który?
On powiedział, że mili kosmici, którzy są w probówkach, to są ci dobrzy.
Ten.
To jest
Co?
wafelek.
O, mamy rozwalić.
Co mamy rozwalić?
Obstacle. A kosmitów. No nie tych złych, Krystian. Tych dobrych, tych dobrych, tych o.
Co?
Ufolutków.
Powolutku.
Co?
Thank you.
Thank you, guys.
On biega za nami teraz? Ta.
A co się stanie, jak rozbiję z szybą z bananem właśnie?
Ej, ja chcę banana. Banana, chodźcie, chodźcie, banana. Właśnie.
Banan będzie też chodził?
Freedom.
Nie.
Ja chcę Stefanka, czy tam jak go tam nazwałeś uwolnić.
A, rescue! A, okej.
No nie rozwalajcie tylko tych kosmitów, Boże, tych robali.
Tych?
O, tak ola tych.
<laughs>
Dobra, niech się Mateusz z nim bawi.
Dobra, już. Weźcie uwolnijcie tego Kubusia.
Hanks.
O, jest Kubuś, wyszedł.
Jeszcze gdzieś jeden.
Jeszcze u góry są.
Na górze, czy ja go wysnajpię.
U góry są.
Jest, mam go, snajpię go. Ola go też wysnajpiła.
Ja go mojej muzy uwolniłam.
Dobra, mamy całą ekipę.
Dlaczego oni gadają tego?
Freedom!
Po angielsku?
Znaczy
Też nie wiem.
Bo nauczyli się.
takim łamanym angielskim.
O Boże, z tobą to ja nie chcę escape'ować z tym wyglądem. Nie chcę, ja chcę, wolę tu zostać.
Ja wyglądam trochę jak oni na tej miniaturce, więc...
Halo, ja też chcę takich kolegów kolorowych.
Ej, on nas wykorzystał! Agent Jonas to pies. There is another.
Halo, No i co, że tu ten banan jest?
<laughs> There is another.
There is another way out.
<laughs>
Way out.
Boże, jakie one dźwięki wydają.
O!
Olo, biegniemy.
Biegnę. Oni też biegną.
Ja jestem oczywiście pierwszy. Ja jestem mięsem armatnim.
Dobra.
To bieganie trochę mi przypomina dźwięk biegania z Pacmana.
Siema.
Nasze.
No, w sumie tak, ale zobaczcie, teraz będzie obby, które będziemy mogli skipnąć za 50 robuxów.
Nie, teraz będzie boss.
Teraz będzie Bosix.
Nie, co ty.
Tak, wyjdzie macka stąd, zobaczysz. O, nieważne.
Nie, będzie obby.
Nie, jest radioaktywne obby.
Nie skaczcie z pierwszej osoby.
A może możecie skipnąć za ten.
<laughs> Nie, ja nie chcę skipnąć.
No, ostatnio nie przeszliście, bo jesteście głupolami, tylko ja przeszedłem.
Co jesteś głupą?
O Jezu!
No właśnie, o tym mówiłem.
<laughs> Dobra.
Z wami taka rozgrywka jest.
Potknęłam się na samym starcie. Jest.
Ja nie.
To było epickie.
Ja broń Boże, nie potknąłem się ani trochę.
Pierwszy.
Ja nie rozumiem, jak ja to zrobiłam w ogóle. Przecież to jest najłatwiejsze na świecie do zrobienia.
Najłatwiejsze obby na świecie. O, Mateusz, chyba idziesz sam.
<laughs> Mateusz, widziałam? <laughs>
Proszę spójrzć do środka.
No widzę.
Tak leciutko.
Idziesz sam chyba, nie?
O Boże, jakie to ma oczy!
Wejdź Mateusz sam na razie. Zobaczymy, czy nas przeniesie.
Dobra, spokojnie. Siema.
<laughs> Nie, chyba musimy wejść.
Nie.
What is that thing?
<gasps> I'm inside him.
Mateusz, czemu wchodzisz do niego? Nie wchodź do obcego.
Ja jestem w środku.
To chyba nie jest angielski.
A widzieliście, jak się nazywał?
Ja jestem w nim.
On ma nazwę pod sobą. Squiddy Boy.
Squid boy. Ja jestem w nim.
<laughs> Squid Boy.
Co on teraz robi?
Też nie wiem.
No ogólnie to przetrawia mnie.
Tańczy.
Excuse me, Mr. Alien, can you let us through? Przepraszam, panie obcy, przypuścisz nas?
Powiedział Mateusz siedzący w środku.
Chyba go wkurzyłeś, Mateusz.
<laughs>
Nie, ja jestem w środku niego. Ja głaskam mu kiszkę, poczekaj.
Czemu jesteś najgorszym człowiekiem? Nienawidzę cię.
<gasps> On jest bossem, ja jestem w środku. Ej, co, on mi coś zrobi? Nie. Chyba. Sam.
Tak robi ci, bo do środka wchodzą jego promienie.
O nie, a nie, nie robi.
A to
<laughs>
Nie, nie, nie wchodzą, nie wchodzą, nie wchodzą.
Mateusz.
Jak teraz stanąłem.
Wchodzą, patrz.
Nie.
Patrz teraz.
Nie zostałem.
To się nie ruszaj, Mateusz.
Ej, Ola, może po prostu niech on z tego uderza, co ty na to?
A!
Nie, bo ja nie mam zasięgu.
Oj.
Ja tutaj nie mogę strzelać, więc wy musicie go zabić, a ja jestem tankiem.
A ty jesteś useless, nie? Po co my cię zabieramy na te wszystkie walki?
No. <laughs> To już nowa.
Mateusz psuje grę.
Ej, coś z nim zrobiłem.
Ale
Macki musisz. Czekaj.
nic z nim nie zrobiłeś.
O nie, dobra, wchodzę do środka.
Ja chyba muszę kupić lepszy pistolet, wiecie.
Hello.
O, cześć. O, wyszedł w końcu.
Czemu ja mu obrażeń nie zadaję?
No praktycznie mu nie zadajemy, bo trzeba w jakieś dziwne punkty mu strzelać. Czemu Krystian strzela w ogóle w niebo?
Ja w te macki staram się strzelać.
Ja strzelam w niego, a nie w niebo tam.
Czemu Krystian strzelasz w niebo?
Bzdury gadasz.
Squid Boy, proszę, daj mi się zabić.
Quiddy boy.
Czemu jedna macka mu tak z buzi wręcz wychodzi?
Bo on tak ma.
Bo Mateusz ją zepsuł od środka.
Mhm.
W oko mu strzelaj. Jedno z 6.
Ola, ty nie strzelasz, tak jakby.
W oko?
Musisz odejść.
No jak to nie? No jak to nie?
Czyli już mamy potwierdzone, że nawet na kosmitów pistolety są dobre.
No, więc jak coś przetrwamy ósmą wojnę galaktyczną.
Tak.
Ale zobacz, jak zrobiliśmy to, kurde, widziałeś?
My kumple.
Normalnie.
Pa.
O, o. <laughs> Ha, coraz szybciej jest.
No.
Wariat. Dobra, 2/3 zdjęty. Zaraz zniszczymy tego najgorszego potwora.
Ale on tylko...
Ej, chyba jesteśmy kozakami, Krystianku.
Ale widzicie, że... Zwróćcie się uwagę, że on tylko dwie naraz puszcza?
A my mamy jeden schemat z Krystianem.
No teraz tak.
Wchodzimy do środka i na zewnątrz.
Tak.
Dobra.
<laughs> Środek, zewnątrz, środek, zewnątrz.
A, teraz nie było na przykład u mnie.
<laughs> Dobra, 500 zdrowia mu zostało.
Proszę, no i niszczymy go.
Dawajcie, dawajcie.
Ej, ziomek jest słaby.
Kurde, 300.
No jest słaby.
Squid boy boys.
Ale przepraszam was bardzo, ale ten boss jest lepszy od poprzedniego, bo ten się przynajmniej rusza.
Znaczy nie, nie ruszaj się.
No jak to nie? Jego macki się ruszają.
No.
No, macki tak.
No właśnie.
O, nie żyjesz.
Leży.
Nice.
Elo, kosmito, wchodzę ci do głowy. O!
O, zniknął.
O. Murgu, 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 smrurgu.
Michael, Michael, Michael.
I zginął.
Dobra, wchodzę na windę. Restricted access.
Goodbye, Murgl.
Ej, ty wyglądasz, <laughs> ale takie kowalenie.
No, a taka szczęśliwa, pokonaliśmy aliena, papa.
<laughs> O, teraz przyszliście, tak?
O, agent do nas wszedł.
Gdzie zgubiłeś resztę kosmitów? Czemu jest ich tylko trzech?
Tchórze.
Dobrze, teleportował się właśnie czwarty i piąty. Jest idealnie. I szósty, super.
A, i szósty. <laughs>
Ja ich rozstrzelę.
Bo to alieni, dlatego się teleportowali.
Dobra, możemy już iść?
Teleportowali się.
Teleportowali się.
Tak, robili portki w telewizji, co?
Dobra, daj nam wejść.
No tak, widzimy, że to jest tego, ale nie możemy na niego wejść, bo jest za wysoki próg jest.
Ale zobaczcie, my znowu...
<laughs>
Chłopaki,
O, Krystian chce do domu.
Jak ja wyglądam.
chłopaki, my znowu gramy sami w ten tryb.
<laughs>
Tylko nasza trójka jest.
No, to smutne.
No tak, no bo reszta zginęła, jest
No, tylko najlepsi
Teraz zwróciłam
słaba.
przetrwają.
uwagę.
No, tylko najlepsi przetrwają, Olu.
Ty, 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 ty.
O!
O!
Jezu, wreszcie!
Koniec?
Nie mów mi, że to koniec.
Woohoo! Tak, to jest koniec. Na 98%.
To jest koniec historii?
Nie wiem.
Tak, koniec historii. Nie, nie. Tak, lobby.
To. Skończyliśmy, koniec historii, pokonaliśmy kosmitę.
Ogólnie nie polecam trybu.
Tak, Ola?
Nie polecam. Ładnie zrobione, drogie i krótkie.
A ja się w sumie cieszę.
A ja nie.
Wiecie, bo inni przynajmniej nie musieli wydawać Robuxów, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
No, całe szczęście.
Tak. Ja skaczę Oli po głowie.
Także zostawcie świeczkę w górę i żegnam was. Pa, pa.
A ja skoczę dupskiem na świeczkę na koniec. Pa, pa!